Masny TV.
Dzisiejsze zestawienie rozpoczniemy od TikTokera o nazwie Elias DFGH, który na swoim profilu udostępnia zwyczajne TikToki. Jednak jeden krótki filmik przykuł uwagę większej widowni. Chłopak gra na keyboardzie, ale kiedy podnosi telefon do góry, widzi to. Cienista postać jest wyraźnie widoczna w odbiciu telewizora, stojąca za chłopakiem. Ale kiedy ten szybko odwraca się, postać nagle znika. Wielu komentujących ten TikTok uważa, że w tamtym momencie Eliasa odwiedziła złowroga postać, pozostawiając go w przerażeniu. Użytkownik TikToka o nazwie Reu Music jest muzykiem i z ludźmi dzieli się zwykłymi, krótkimi filmikami. Oczywiście nie mającymi nic wspólnego z aktywnością paranormalną. Jakiś czas temu Reu wrzucił krótkie nagranie, na którym przechadza się po swoim mieszkaniu. Ale dlaczego to właśnie zwyczajne nagranie jest dla nas ciekawe? Patrzcie. Kiedy Reu nagrywa swoje mieszkanie w jednym z pomieszczeń, dostrzegamy postać stojącą przy oknie. Ale gdy autor szybko powraca do tego pokoju, postaci już tam nie ma. Wielu komentujących zarzuciło mu fałszerstwo. Jednak Reu szybko zdementował oskarżenia, pokazując, że nagranie zostało wykonane w 2013 roku i nie zostało poddane żadnej edycji. Na kanale YouTube o nazwie John the Paranormal Guy został udostępniony film z eksploracji cmentarza. Nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, ot zwykła wyprawa, ale w pewnym momencie chłopakowi udaje się nagrać coś dziwnego. Na ułamek sekundy można zobaczyć cienistą postać, która jak szybko się pokazała, tak szybko zniknęła. Czy w tym momencie chłopakowi udało się nagrać prawdziwego ducha, postać cienia? Niedawno natrafiłem na pewien kanał YouTube o nazwie Really Haunted. Mężczyzna o imieniu Lee niemalże od 4 lat regularnie dzieli się swoim życiem wraz z poltergeistem. Dzisiaj pokażę wam najciekawsze momenty tylko z jednego filmu, ale w niedalekiej przyszłości zrobię osobny materiał o tym kanale. Dokładnie tak, jak miało to miejsce w przypadku oszustów z konta TikTok Magical Poltergeist. Na tym filmie widzimy, jak Lee sobie spokojnie gra, ale jego spokój nie będzie trwać zbyt długo.
W tle widzimy, jak suszarka przewraca się na podłogę. Lee poszedł to sprawdzić, a kiedy poprosił poltergeista, żeby dał mu jakiś znak, wydarzyło się to. Następny po suszarce był odkurzacz, który również bez niczyjej pomocy przewrócił się na podłogę. W dalszej części widzimy nagranie z kamery Kinect, gdzie mężczyzna krąży po salonie, czytając modlitwę. Po chwili jakaś niewidzialna postać pojawia się obok niego.
May God rebuke him. Felt like something just grabbed my leg then.
Czy to możliwe, że kamera wykryła niewidzialny byt, a ten złapał Lee za nogę? Czy to może sprytnie przemyślany fake, spreparowane nagranie, aby zyskać na widowni? Cóż, to już zostawiam wam. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Jeśli film ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia. Cześć.